Wydawnictwo Agora przedstawia Wojciech Czuchnowski. Dzbanek rozbity. Sceny z życia, choroby, śmierci i żałoby. Czyta Adam Cywka. Zamienię się w kamień, drzewo i chmurę i będę czyimś widokiem z kuchennego okna. Michał Cichy, Dosyta. Dniami rozstania, a nocą powroty. Ja właśnie za to kocham koty. Buzu Skłot. Marcie, Magdzie, Maszy, Marysi, Iwonie, Kasi, Teresie, Jerzemu, Piotrowi, Simon, Jarkowi, Tomkowi. Za to, że pomogli mi przetrwać. Dwie skały. Tam są takie dwie skały, one zawsze dają cień. Agnieszka powiedziała to bardzo słabym głosem. Chciała powiedzieć coś więcej, ale lekarka z hospicjum domowego, którą poinformowaliśmy o naszym pomyśle, pogłaskała ją tylko po ręce. Był początek maja 2022 roku. Zaczynał się piąty rok choroby nowotworowej mojej żony. Wiedzieliśmy, że walkę przegrała. 28 kwietnia Agnieszka miała ostatnią wizytę w klinice. Nikt już niczego nie ukrywał. Jej stan, niemal całkowita bezwładność kończyn, potworne wychudzenie i osłabienie, to nie był wynik zastosowanej terapii ostatniej szansy. Rak zaatakował cały organizm. Koniec mógł nastąpić w każdej chwili. Wtedy wpadłem na pomysł, wynajmiemy kampera i pojedziemy do nas, na Sycylię. Do nas, bo w miasteczku Tuza na północy wyspy mieliśmy mały domek, kupiony z myślą o tym, że spędzimy tam starość. Kamper, bo lot samolotem był wykluczony ze względu na ciężki stan Agnieszki. Mogła jechać tylko w miarę wygodnie leżąc na łóżku, ze swobodnym dostępem, tak by nie było problemu z podawaniem lekarstw, głównie morfiny w coraz większych dawkach. Ale wtedy, gdy mówiła o dwóch skałach, czyli plaży w Castel di Tusa, 4 kilometry poniżej naszego domu, jeszcze nie brała morfiny. Pierwsze dawki zaczęły się 2 dni później. Pomysł wyjazdu był mój, ale to Agnieszka dopilnowała, żebyśmy pojechali. Na początku nie sądziłem, że będzie chciała. Wyjazd stał się jednak jedyną rzeczą, która ją interesowała. Chciała wyjechać za
Sample complete. Ready to continue?